Mam na imię Ania, mieszkam na Kaszubach. Od dzieciństwa moją największą pasją były konie. Nawet jak byłam małą dziewczynką i jeszcze nie miałam takiego osobistego kontaktu z tymi zwierzętami, to kochałam oglądać westerny. Zawsze mi się konie śniły w nocy, że na nich jeżdżę, że przebywam w ich otoczeniu. Swoją przygodę z jeździectwem zaczęłam, gdy miałam dziewięć lat. Uczyłam się jeździć w stajni rekreacyjnej. Spędzałam praktycznie całe dnie tam, we wakacje również nocowałam. Pomagałam przy karmieniu koniu, koni, czyszczeniu, prowadzeniu na padoki, sprowadzaniu do stajni z powrotem i w zamian za to mogłam jeździć. Kurs instruktora rekreacji ruchowej ze specjalizacją jazda konna zrobiłam, będąc na studiach i po ukończeniu kursu prowadziłam jazdy, szkoliłam jeźdźców, jak również prowadziłam szkolenia do odznak jeździeckich. W jednej stajni poznałam Pagodę. Miała ona wtedy trzy lata. Była takim koniem dość charakternym, z temperamentem, takim bardzo zbuntowanym, gdzie wszystko u niej było na nie. Mi się wydaje, że ja byłam w tym czasie dokładnie taka sama jak ona. Dlatego ona mnie tak bardzo zafascynowała i tak dobrze dogadaliśmy się ze sobą. Szkoliłam ją, uczyłam, zajeździłam, jeździliśmy na zawody. Mamy tam jakieś drobne sukcesy. Właściciel Pagody w tamtym czasie również ją zaźrebił. Pojechała do Starogardu, była kryta ogierem Paradoksem. Ja cały czas ją szkoliłam, cały czas na niej jeździłam. Tak bardzo się z Pagodą zżyłam, tak bardzo ją pokochałam, że chciałam, żeby była tylko moja, więc ją kupiłam. Jednak umowa między mną a właścicielem poprzednim Pagody była taka, że po wyźrebieniu źrebak przejdzie na jego własność. Po wyźrebieniu i po półrocznym odchowaniu. Trzy dni przed porodem Pagody spałam pod jej boksem. Hej.
Źrebak, dziewczynka przyszła na świat dwudziestego trzeciego listopada o czwartej nad ranem. Poród miał takie drobne komplikacje, ponieważ źrebaka musiałam wyciągać za nogi. Z tego względu, że pagoda była zielona, bo to był jej pierwszy źrebak, w ogóle nie wiedziała, o co chodzi. Źrebak też nie wiedział, to przez pierwsze dwa dni musiałam ją doić do butelki i źrebak był karmiony z butelki. Później obydwie zaskoczyły, już sobie dobrze radziły. Przez pół roku źrebak cały czas był wychowywany przy mamie w towarzystwie innych źrebaczków i od samego początku wykazywał taką specyficzną cechę wielkiej ciekawości, pewności siebie, niczego się nie bał i był taki bardzo ambitny. Ja się również z tym źrebakiem bardzo zżyłam. Pół roku szybko minęło i źrebak w zasadzie przechodził wtedy na własność tamtego poprzedniego właściciela pagody. Ja nie mogłam się z tym pogodzić, więc kupiłam również źrebaka, który jest z nami do dzisiaj i ma dzisiaj trzynaście lat. O, proszę bardzo, oto on. Princess się nazywa. <laughs> To jest córka Pagody. Obie są do siebie bardzo podobne i zewnętrznie, i anatomicznie, fizjologicznie, wewnętrznie, jednak ich charaktery są w ogóle zupełnie inne. Pagoda jest taka, że lubi stawiać na swoim, wszystko u niej praktycznie jest na nie. Żeby ją do czegoś przekonać, do czegoś nowego, to trzeba się naprawdę bardzo mocno wysilić. A Princess natomiast to jest koń fenomen, bo ona się bardzo szybko wszystkiego uczy, jest mądra, ambitna, taka ciekawska, uwielbia kombinować i lubi takie różne, różne zabawy na myślenie. Rozróżnianie kolorów, wkładanie różnych przedmiotów do wiaderka, bieganie za piłką, przynoszenie piłki w zębach. Mnie zawsze fascynowało jeździectwo sportowe. Zawsze moim marzeniem był udział w zawodach, skoki przez przeszkody i W K K W. I aby się rozwijać dalej, przeniosłam się kiedyś do pewnej stajni sportowej. I krótko już tam, po krótkim tam pobycie, ten cały urok tych wszystkich zawodów, zawodów, ten wielki czar, którym ja byłam cały czas zafascynowana, to wszystko po prostu prysło. Bo te metody takie treningowe, szkolenia tych koni właśnie sportowych do osiągnięcia jakichś tam celów, miały się w zasadzie nijak do tego, jak naprawdę w rzeczywistości, co mnie tak naprawdę fascynowało od dziecka w tych koniach, czyli ich taka majestatyczność, wolność, taki spokój. A tam to wszystko, te, te, te treningi jakby wszystko, ten cały taką prawdziwą tą naturę tego konia tłamsiły, zabijały i tego w ogóle tam nie było. Również te warunki Jakie miały wtedy w tych, tej stajni te konie sportowe, w zasadzie nijak miały się do tego, jak koń powinien, jakie powinien mieć koń warunki, ponieważ większość koni tylko była wypuszczana na przykład na trzy godziny na dwór. Część w ogóle nie wychodziła na dwór. Zakładano różne patenty, wytoki, czarne wodze, dopinano mocno nachrapniki, żeby konie były posłuszne. W zasadzie taki koń sportowy nie miał nigdy własnego zdania, zawsze musiał wykonywać polecenia jeźdźca i na tym polegał cały trening. Z czym z takim moim poczuciem sprawiedliwości to się w ogóle nie godziło. Więc ja zrezygnowałam z takiego typowego jeździectwa. Jesteśmy teraz tutaj, tu mamy ciszę, spokój. Pracujemy na zupełnie innych metodach pracy. Moje konie mają zawsze wolny wybór, mogą decydować, czy chcą coś zrobić, czy nie chcą czegoś zrobić. Jeżeli nie mają ochoty na daną rzecz, to robimy coś innego. Dzięki temu mają większą motywację. Głównie moja praca opiera się na pozytywnych wzmocnieniach. Dużo też korzystam z metod Heflinga. Warunki mamy takie, staram się mi stworzyć takie, żeby były jak najbardziej zbliżone do takich warunków naturalnych, w których dzikie konie sobie żyją, czyli mają wolny wybieg, są dwadzieścia cztery godziny na dworze, mają otwartą wiatę, w którą mogą wchodzić, wychodzić, same decydują, czy chcą być w środku, czy chcą być na zewnątrz. Mają stały dostęp do siana, latem do pastwiska. Również zrezygnowałam z wszelkich pasz, zbóż w ich diecie, nie żywią się w ogóle owsem. Dietę w białku urozmaicamy, dodając po prostu lucernę. Obie mają takie dwie choroby, w zasadzie to są choroby genetyczne, i R A O, czyli astmę, i chorobę wrzodową, wrzodową żołądka. O ile z tą astmą dosyć ładnie sobie radzą, bo mają takie warunki, gdzie nie ma takich czynników, które doprowadzałyby do nawrotu tej choroby. Jedynie co, to zawsze sianko muszą dostawać na mokro, bo mają uczulenie na kurz. Wszelkie pyłki, kurze to po prostu je uczulają, wtedy od razu astma wraca. A jeżeli dostają jedzenie na mokro, to po prostu nic się nie dzieje. Teraz wiosna i jesień to są takie okresy, gdzie ta choroba wrzodowa żołądka zarówno u ludzi, jak i u zwierząt lubi wracać. Dlatego teraz dostają osłonowo leki i również zioła, bo taką drugą moją pasją, która się zaczęła w zasadzie od ich chorób, to jest zielarstwo i alternatywne metody leczenia.
Jesteś grzeczna, nie? No
Dostają rokitnik, ostropest plamisty, pokrzywę, liść brzozy. Rokitnik jest bardzo zdrowy zarówno dla koni, dla ludzi. Bardzo dobrze teraz działa na linienie, bo one linieją. Po rokitniku nowa sierść odrasta mocna i błyszcząca. Nawet z, gre- z greckiego nazwa rokitnik to jest, tłumacząc na nasze, to jest błyszczący koń. Za czasów Aleksandra Wielkiego podczas bitew, zaraz po bitwach konie karmiono rokitnikiem, który i w błyskawicznym tempie odzyskiwały wszystkie siły. No i tak sobie tutaj żyjemy na spokojnie. Każdy dzień, mimo że praktycznie jest taki sam, to przynosi wiele niespodzianek. Pierwszą rzeczą, którą teraz robię, to są leki osłonowe na żołądek, dopełnienie siatek do fula, sprzątanie tutaj padoku, sprzątanie wiaty, czyszczenie kopyt, czyszczenie ich. Wtedy idę na śniadanie. Teraz mam urlop, więc mogę więcej czasu spędzać z nimi. Trzy razy dziennie są karmione lucerną z ziołami. Treningi odbywają się kilka razy dziennie. To nie jest tak, że jedna godzina jest takiego intensywnego treningu, tylko to jest po dziesięć piętnaście minut y, takich krótkich sesji treningowych. Dzięki temu one mają większą motywację, większą chęć do pracy. Y, czasem jest tak, że po prostu w nocy trzeba przyjść tutaj doglądać, czy podać jakiś lek, bo czasem coś tam się jeszcze wydarzy. Także w zasadzie <laughs> jestem tutaj u nich bardzo często. <laughs> Kilka razy dziennie. No. One są bardzo miłe, jeżeli się do nich tak, do taki, z takim nastawieniem pozytywnym podchodzi, niczego od nich nie wymagają, są one o. One same, <laughs> one są, one są ciekawe, one chcą poznać człowieka, one się... Nawet jeżeli ktoś przychodzi na pastwisko, a stado koni jest gdzieś tam dalej, to po pewnym czasie one, one czują taką potrzebę zbliżenia się do tej, do tej, do tej osoby i przychodzą same. Ja bym chciała bardzo serdecznie wszystkich zaprosić do czasu spędzania, właśnie takiego wolnego czasu spędzania w towarzystwie koni. Niekoniecznie mi chodzi o same jazdy czy jeździectwo, ale właśnie taki wolny czas przebywania z nimi i nic nie robienia, bo to naprawdę bardzo dobrze wycisza, ukaja, wprowadza naprawdę w super nastrój.